Witamy Was na targach łowieckich w Poznaniu.
Nasz bór.
Kolega Norbert Szczygiel, kolega Tadeusz Mirczewski. Jesteśmy z naszym stoiskiem, stoiskiem wydawnictwa Mirczumet, ale też z kanałem Spotkałem Myśliwych. Dzisiaj mamy taką, tak jak zapowiadałem w programie, mamy taką też fajną okazję, bo kolega Norbert wydał nową książkę. Wręczam autorowi parę słów o książce. Poproszę Cię.
Książka zawiera trzydzieści opowiadań. Nawet słyszałem, że lepszych niż wcześniej, bo krótszych, ale to są takie, to są tak jak tutaj podtytuł, przeżycia i przemyślenia. Bardzo ciekawe wnioski, spostrzeżenia z łowiska. Zawarłem też taki mały słownik pojęć myśliwskich, gwary myśliwskiej, bo mnie zwrócili, zwrócili mi uwagę koledzy, że no, muszą szukać po internecie, bo nie rozumieją, ci, którzy nie są myśliwymi. No i także kilka takich propozycji przygotowania potraw z tego, co zostawiamy najczęściej w lesie, ale to nie są przepisy, tylko to są takie wskazówki, jak można, jak można te, te rzeczy, wszystko, wszystko testowałem.
No, testowałeś, testowałeś to sam, nie?
Jeżeli chodzi o flaki, to ja je czyszczę, natomiast przyrządza moja żona, to od góry, z góry mówię.
Słuchaj, to jest jedna, jedna z tak, jeden z powodów naszego tutaj pobytu, ale generalnie my na targach bywamy. W Poznaniu nie byliśmy z naszym wydawnictwem no ładnych parę lat, ale zostaliśmy zaproszeni, więc skorzystaliśmy. Dziękujemy tutaj dyrekcji targów za zaproszenie. Rozpoczynamy. W tej chwili jest parę minut po dziewiątej, piątkowe, piątkowy ranek. Targi jest dzisiaj zostaną otwarte o godzinie dziesiątej i trwają trzy dni. Dzisiaj piątek, gdzieś w tej chwili po dwu, przed dwunastą. Nie ma jeszcze jakichś tłumów, no ale tak mówię, to jest piątek, więc jutro powinno być najwięcej osób i zobaczymy, jak to wszystko się nam poukłada.
Bór, witamy wszystkie koleżanki i kolegów na targach, na pierwszym dniu targów Eurotarget Show w Poznaniu. Moje imię Piotr, jestem na targach od wielu, wielu, wielu lat. Czuję się tu zawsze naprawdę wspaniale. Bytność na targach to dla mnie bardzo ważne wydarzenie w moim łowieckim życiu.
Witam, Andrzej z zespołu Muzyki Myśliwskiej Wabrzysko. Zapraszam na nasz koncert, który odbędzie się w niedzielę, w samo południe.
Żeby były targi poznańskie, gdyby nie zaszczytna postać wielkiego kompozytora muzyki myśliwskiej, naszego przyjaciela, mentora, ogólnie znanego człowieka w Polsce, Krzysztofa Marcelego Kadleca.
My mamy ten zaszczyt, że gramy z Krzysztofem już wiele lat i Krzysiu uczy nas e, kultury i muzyki łowieckiej i mamy ten zaszczyt, że cały nasz zespół będzie przez trzy dni upiększał to, to duże tutaj wydarzenie.
A ja się bardzo cieszę, że mogę z moimi przyjaciółmi współpracować, grać piękną muzykę łowiecką. Zagramy teraz Synowi Polskiej Kniei, kompozycja kierownika zespołu. I.
Jesteśmy świadkami pokazowej parady brackiej. W marszu wziął udział poczet sztandarowy Zjednoczenia Kurkowych Bractw Strzeleckich Rzeczpospolitej Polskiej, sztandar Okręgu Leszczyńskiego i pozostałe dwanaście sztandarów bractw tego okręgu. Do marszu po raz pierwszy, co chcę podkreślić, po raz pierwszy dołączyła klasa mundurowa z Zespołu Szkół Rolniczych ze Środy Wielkopolskiej. Pocztom sztandarowym przewodzi marszałek bractwa, a rytm nadaje werblista z Orkiestry Reprezentacyjnej Sił Powietrznych Młodszy Chorąży Jarosław Jurkowski. Jest z nami również zespół muzyki myśliwskiej Babrzysko, działający przy Zarządzie Okręgowym Polskiego Związku Łowieckiego w Poznaniu. Proszę wszystkich zgromadzonych o powstanie, a zespół o wykonanie sygnału myśliwskiego powitania.
Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność powitać Państwa na uroczystym otwarciu targów Eurotarget Show. Wydarzenia adresowanego do pasjonatów łowiectwa, strzelectwa, survivalu i militariów. Serdecznie witam wszystkich przybyłych gości, przedstawicieli Polskiego Związku Łowieckiego i Lasów Państwowych. Witam przedstawicieli Sił Zbrojnych R P, Policji, Straży Pożarnej. Pragniemy również powitać władze, organizacje i stowarzyszenia branżowe, przybyłe media oraz wystawców rozpoczynających się dzisiaj w Poznaniu targów Eurotarget Show.
Zakończyła się część oficjalna. Teraz możemy zobaczyć, jak wyglądają targi z góry. Mnóstwo wystawców, mnóstwo gości. Tutaj stanowisko naszych przyjaciół ze sklepu Tanie Polowanie. Naprawdę spore zainteresowanie.
Dzień dobry, witam Państwa. Witamy, witamy. E, Klub Szpiców Myśliwskich, Polski Związek Łowiecki. Pozdrawiam wszystkich.
No i zapraszamy na wasze stoisko.
Tak, zapraszam.
Akurat kolega Marcin jest na stoisku firmy Łuszczek, czyli montaże.
Tak, właśnie projektujemy montaże pod nowe Sonopeksy. Także już wkrótce będą dostępne w sprzedaży.
Pokażcie może, co, co jest na stole w tej chwili.
Jest kilka ciekawych pomysłów, bo tutaj mamy zastosowane koryto w standardzie Parda, czyli śruby M sześć e, o rozstawie dziewięć milimetrów szerokości szyny, możliwość przesuwania urządzenia przód-tył. E, właśnie jest prezentowany nowy model montażu, który ma wymienną belkę, czyli jest to montaż stały, e, szybki, e, ale ma wymienną tą środkową belkę, przez co możemy zmienić sobie jego długość. Chcemy zintegrować ten typ montażu, stosując od razu koryto do Sonopexa, dzięki czemu będziemy mogli bezpośrednio wózkiem montażowym, stosując śruby M sześć, przesuwać sobie go tutaj i montować bezpośrednio, stosując szybkie montaże i w standardzie do Picatinny, Blazera, Tiki, C Z-ki. I pewnie pojawiły się jakieś nowe modele. Jakie jeszcze możemy szybkie montaże u Was zakupić?
Do Blazera na przykład, do, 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 do Sako, do Sako, do C Z-ki.
A jeszcze do Sako, także tutaj A jeżeli nie ma szybkiego montażu dla danej jednostki broni, wystarczy zakupić szynę Picatinny, zamontować szynę Picatinny, doprowadzić do standardu i wtedy możemy już na każdej jednostce użyć wózka montażowego.
Marcin, a po twojej prawej stronie kto jest?
Szef firmy, właściciel Marek Łuszczek.
Naszych wabiarzy. Trzeba powiedzieć, że wabiarze więcej byków widzą niż ci, co nie umieją wabić. I dlatego y, wabiarze mogą ocenić byki w większej ilości, bo byki będą na nich czekać albo przychodzić. I wabiarz nie wabi z ambony, tylko wabi spod ambony albo spod płotu. W zależności od tego, jakiego byka wabi. I dlatego y, tutaj jest ze mną kolega Misiak, wielokrotny i aktualny mistrz Polski i y, laureat Europy, który będzie dysponował głosami, które ja będę wywoływał. A więc najpierw głos byka młodego, szukającego łani. Proszę bardzo. Korzystam. Dziękuję. Słyszeliście głos trzytonowy byka młodego, który tęsknie chodzi i szuka łani.
Rozpoczyna się drugi dzień targów, sobota.
Targi zostały otwarte.
O godzinie dziesiątej trzydzieści.
Witamy serdecznie na kolejnych Eurotarget Show w Poznaniu. Cieszymy się bardzo, bo to czas, kiedy przede wszystkim możemy się spotkać, możemy wymienić się wspomnieniami minionego roku, opowiedzieć o, o tym, co przeżyłyśmy w czasie polowań, co przeżyłyśmy w czasie takich spotkań, gdzie nie mogłyśmy niestety być wszystkie lub wszyscy. Klub Dian Polskiego Związku Łowieckiego jak zwykle zaprasza. W tym roku, proszę zwrócić uwagę, mamy inny wystrój. Pokazujemy Diany nie tylko na polowaniu. Mnóstwo gości, którzy nas odwiedza, mówią: o, to wy e, uczycie dzieci. Oczywiście mówię o tych, którzy nie mają nic wspólnego z łowiectwem, bo proszę sobie wyobrazić, tutaj mnóstwo takich gości przybywa na nasze targi. E, w tym roku wystrój naszego stoiska jest niezwykle kolorowy. E, Diany Polskiego Związku Łowieckiego, e, klubu Dian pokazują, co robią. Tutaj zdjęcie z naszego walnego zebrania. I co? Nasza Iza, która fantastycznie gotuje. Tutaj zobaczcie zdjęcie z ubiegłorocznych targów w Krakowie. Nasze piękne Diany przebrane. Kolejne zdjęcie z polowania na lisy. No i co? Mamy takie fantastyczne pomarańczowe czapki. Nie trudno nas znaleźć i rozpoznać. No i za chwilę pożegnamy Poznań, zapraszamy do Krakowa. Tam Klub Dian Polskiego Związku Łowieckiego będzie również i zaprasza w swoje gościnne progi. Darz bór!
Tu przed nami stoisko firmy Tanie Polowanie. Wcześniej jeszcze nasz przyjaciel Zisiu Korzekwa prezentuje swoją kolekcję mebli. Też można te meble kupić. Koledzy rozmawiają. Jeszcze taka ciekawostka, też Tanie Polowanie ma w ofercie ręczniki frotowe. Zestawy z dzikiem, dzik z wilkiem, jeszcze gdzieś chyba kozioł też.
Daszbur, mam na, na imię Tomek Górzyński. Słuchajcie, mam zaszczyt zaprosić Was wszystkich tutaj z targów z Poznania na Mistrzostwa Europy do Goraja. osiemnastego maja Mistrzostwa Europy odbędą się w Polsce. Będzie rywalizowało co najmniej, do tej pory mamy co najmniej trzynaście drużyn. Mam zaszczyt brać udział w tych Mistrzostwach Europy. No nie ukrywam, że mam zamiar je wygrać, tak jak każdy pewnie z nas. Także zapraszam serdecznie osiemnastego maja do Goraja. Mistrzostwa Europy po trzynastu latach odbędą się w Polsce.
Darbur.
Witam Państwa na stoisku firmy Kolba. Przyjechaliśmy na Eurotarget Show, aby pokazać Wam szeroką ofertę naszego sklepu. Kolba to szeroki asortyment dla strzelców, myśliwych oraz outdoorowców. Między innymi przywieźliśmy na targi produkty firmy Vortex. Produkty te są objęte dożywotnią gwarancją i tutaj widzimy zniszczone przez użytkowników produkty, które zostały zamienione na nowe.
Tutaj dyskusja.
Zobacz, tyle co przyjechałeś, już jesteś w kamerze.
Marcin Bobola.
Już cię znaleźli.
To znaczy, wiesz, nie można go uniknąć. Bo gdzie, gdzie idzie ten Marcin? Pozdrawiamy. Rozpoczynamy ostatni dzień targów poznańskich. Za chwilę wejdą goście. Tutaj nasze stoisko już też przygotowane, chociaż książek nam znacznie ubyło. Takie małe podsumowanie, chociaż jak powiedziałem, jeszcze dzisiejszy dzień przed nami. Bardzo dużo zwiedzających, bardzo dużo stoisk. Jak widzicie, możecie popatrzeć za mną, widać w tej chwili jeszcze na przestrzał, bo nie ma zwiedzających. Po tej stronie mamy, mamy poroża, to co też pokazywałem. Tu kolejne stoiska. Na podsumowanie takie prawdziwe przyjdzie czas, ale też jeszcze raz chciałem podziękować wszystkim naszym znajomym, przyjaciołom, czytelnikom, widzom, którzy raczyli nas odwiedzić, którzy chcieli sobie z nami zrobić pamiątkowe zdjęcie. Zawsze powtarzam i będę powtarzał, że to dla nas, tu mówię dla nas, bo w tym momencie to, to jest nasz kolega, mój przyjaciel, kolega Norbert i, i dla mnie to jest olbrzymi zaszczyt. Za to serdecznie dziękujemy, że chcecie sobie z nami robić zdjęcia, czy chcieliście. Bardzo serdecznie za to dziękujemy. Zobaczymy, co się dzisiaj będzie, co się wydarzy, to znaczy, co się może wydarzyć. No będzie to samo, będą zwiedzający, są stoiska. Każdy może znaleźć coś do, dla siebie. Tu jest też fajnie w Poznaniu, że bardzo blisko jest dworzec, więc sporo osób przyjeżdża pociągami. Jest to łatwiejsze. Marcin Bobola. Tutaj akurat przerywam, bo jest, o, jest mój przyjaciel serdeczny Marcin Bobola.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich.
Marcin, witam Cię. Marcin oczywiście, czekaj, bo tak akurat muszę się przytulić, bo ona mnie śledzi. Muszę się przytulić do Marcina. Marcin tu oczywiście jest jako przedstawiciel też firmy Itagard, ale też i Gunbrokera.
Wabiki, czyli moja pasja.
Wabiki. My zawsze, bo ja mówię, to nie jest żadna płatna reklama, my po prostu zachwalamy dobre rzeczy.
Naszych kolegów, przyjaciół, tak, polskie, którzy prowadzą firmy, którzy ma, które mają tutaj stoiska.
Warto. I, po, i polskie.
Marcin, powiedz trochę, czy były jakieś nowości, czy są jakieś nowości?
E, myślę, że przede wszystkim e, tutaj, jeśli chodzi o wabiki, to Maciek e, i Gunbroker skoncentrował się na tych swoich takich topowych produktach, które są naprawdę znakomitej jakości. Jest kilka takich produktów ulepszonych, zmodyfikowanych, są nowe stroiki, troszeczkę inaczej osadzane. Natomiast ogólnie sama impreza bardzo fajna, mnóstwo stanowisk, chyba zdecydowanie więcej niż rok temu.
Sporo ludzi. A powiedz trochę, bo wczoraj usłyszałem o jakichś twoich planach. Co w najbliższym czasie?
A, a w najbliższym czasie wybieramy się do Afryki. Będziemy przemierzać aż od Wybrzeża Szkieletowego Afrykę przez Namibię, Botswanę, Zimbabwe w kierunku Mozambiku.
Ale to nie, nie, nie są polowania, tylko wyprawa taka traperska, tak?
Nie, jedziemy taką przeprawową wyprawę. E, będziemy no, poznawać Afrykę, tak, tą południową, bo północną już troszeczkę poznaliśmy, natomiast południową Afrykę chcemy poznać, no i niewykluczone, że kiedyś to się skończy jakimś polowaniem.
Także zapraszamy jeszcze raz na targi, chociaż na ostatni dzień. I myślę, że jeszcze z Marcinem się spotkamy nieraz, bo Marcin wczoraj pytał już o, o kozły, gdzieś tam już rozpoznaje kozły.
No tak, e, korzystając z tej okazji, że wszystko dzieje się w tym roku troszeczkę wcześniej, a mnie teraz prawie miesiąc nie będzie, bo będę w tej Afryce, no to trzeba się przygotowywać do sezonu troszeczkę nietypowo, bo zawczasu, później przed sezonem przylecę tam chyba tydzień, więc już nie będzie tak możliwości wypatrzyć jakichś fajnych kozłów, ale już się przygotował e, jeden, przepraszam, nie przygotował, wypatrzyłem już jednego rewelacyjnego kozła, jednorożca z osadzonym parostkiem centralnie na środku czoła, więc z całą pewnością,
Jak, jak Marcin zadzwoni, to przyjadę. A z kamerą.
więc z całą pewnością e, będę próbował go upolować, jeśli oczywiście bór podarzy odrobinę szczęścia, a Tadeusza jak najbardziej zapraszam e, na majowe rogacze. Myślę, że jeszcze poza tym jednym jednorożcem coś ciekawego uda się wypatrzyć.
To powodzenia na afrykańskich szlakach.
Darz bór, witam Was wszystkich z targów z Poznania. Gościnnie na zaproszenie Tadeusza, który też ma swoje stoisko wspólnie z, z profesorem, promują nową, nową, nową książkę. Bardzo serdecznie zapraszam Was. Ja zaraz sobie też pójdę, pójdę książkę nabyć, bo jeszcze nie miałem czasu. No i tak pokrótce, żeby Wam też troszkę informacji przekazać, ponieważ byłem jednym z osób, która było w komitecie protestacyjnym. W dniu wczorajszym, w sobotę, zostało dopięte i sfinalizowane, że tak powiem, Zawarcie nowego związku. Nabyliśmy osob- osobowość prawną, yy, ale wiesz, więcej informacji będziecie mieli u Tadka na kanale, również u mnie. Myślę, że u Tadka będzie więcej, bo Tadek będzie dosyć blisko mieszka z, z Miłoszem, współpracują już od dłuższego czasu i myślę, że będą wam te, te informacje przekazywać na bieżąco. Więc yy, myślę, że tyle. Pozdrawiamy z targów. Chciałem wam jeszcze pokazać tutaj z, y, nasze stoisko, y, a przede wszystkim y, chcę wam pokazać pastorał, to sobie zaraz przejdziemy. Słuchajcie, słynny pastorał, y, który w dobie tego zawirowania politycznego wszedł do, u nas na sklep. No i nazwaliśmy go nie inaczej, tylko minister. Y, Możecie go zobaczyć tam u nas na stronie, także jak ktoś zainteresowany, to za- zapraszam. Z takich gadżetów typowo naszych mamy szklanki do whisky w wersji albo sześciu sztuk, ładnie zapakowane w drewniane pudełko, albo kubki, kubeczki do kawy. Oczywiście termowizja, noktowizja, to wszystko u nas na stronie jest, możecie sobie zobaczyć, śledzić. I tak naprawdę na targi to też przyjechaliśmy dla widzów. Widzę, że Tadeusz też mocno zapracowany. Chcemy przyjechać tutaj dla Was, ale też dla tych, którzy nie dotarli, zrobić relacje, żeby osoby zachęcić do przyjazdu na przykład do Krakowa. Tuż za miesiąc widzimy się na, na, na targach, to ja nie chcę pomylić nazwy, na Expo Hunt, tak, Expo Hunt w Krakowie, chyba dziewiętnastego, dwudziestego pierwszego, dwudziestego pierwszego kwietnia. Także na sam koniec chcemy złożyć jeszcze wspólnie z żoną życzenia zdrowych, pogodnych, wesołych świąt, yy, świąt wielkanocnych. No i co, chyba wszystkiego dobrego i darz bór.
Smacznego jajka i mokrego śmigusa dyngusa.
Parę dni temu, czy dwa dni temu witaliśmy się z Wami na targach, w piątek konkretnie. Dzisiaj już niedzielne popołudnie, żegnamy się. Chciałbym w moim imieniu też, ale myślę, że w imieniu kolegi Norberta serdecznie podziękować wszystkim, którzy nas odwiedzili, wszystkim czytelnikom, widzom naszego programu za wspólne zdjęcia, za rozmowy
Zakupienie książek.
też, bo to jest ważne.
Tak. Bardzo dużo ciekawych rozmów mieliśmy tutaj i to jest budujące. Dużo młodych ludzi.
Rozmawiało z nami, było zainteresowanych wydawnictwem, kanałem, który Tadeusz prowadzi.
No i książką naszego kolegi, najnowszą, czyli książką Zaczarowana Wataha.
Też, też trzeba przyznać.
Tutaj z tego miejsca, z targu w Poznaniu, żegnając się, życzymy wszystkim wesołych, zdrowych świąt, bo to już za tydzień.
Tak, mokrego dyngusu.
I smacznego jajca, mówiąc po naszemu.
Smacznego jajka, tak.
I do zobaczenia już za trzy tygodnie w Krakowie. Darz bór.
Do, do zobaczenia w Krakowie, Daszbur.